No hej, witam was moi mili bardzo serdecznie, z tej strony Krisu i zapraszam na przedostatni odcinek już z tego sezonu FIFA piętnaście Kariera na moim kanale Śląsk Wrocław. Kończy się już ten pierwszy sezon, dzisiaj jest przedostatni odcinek. Na początku, zanim zaczniemy, chciałbym pozdrowić Ezio Pro. Bardzo pozdrawiam Ciebie, ostatnio spotkaliśmy się dosyć przypadkowo pod, pod postem jednego z streamero, youtuberów, tak powiedzmy. Dlatego tutaj do Ezio Pro lecą, lecą pozdrowienia za to, że mnie rozpoznał. Dwa mecze dzisiaj i już w następnym odcinku kończymy, tak jak wam powiedziałem wcześniej, ten pierwszy sezon Śląskiem Wrocław. Mamy szansę na mistrzostwo, bo na puchar już niestety szansy nie ma. Odpadliśmy w dwumeczu z Lechią Gdańsk. dwadzieścia pięć meczy za nami jeszcze, mamy pięć kolejek do końca, na trzydziestu kolejkach się to wszystko skończy, ale zanim będzie koniec sezonu, trzeba rozegrać, rozegrać arcyważny mecz z Legią Warszawa, który właśnie jest przed wami. W składzie większych zmian nie mam prawa robić, muszę zagrać wyjściową jedenastką, jak najbardziej silną i jak najbardziej zgraną, ponieważ to jest mecz, który może zadecydować o losach mistrzostwa, bo jeżeli wygramy ten mecz, to na cztery kolejki przed końcem będziemy mieli sześć punktów przewagi nad Legią, a jeżeli to spotkanie przegramy, będziemy mieli równowagę. My będziemy mieli tyle samo punktów co Legia i do końca zostaną cztery mecze, do końca rozgrywek, więc naprawdę, czy warto jest ryzykować tym jednym meczem e, to, że w całym sezonie możemy nie wygrać Ligi Polskiej, do której tak bardzo zmierz- zmierzamy. Jak widzicie, pięćdziesiąt osiem punktów my, pięćdziesiąt pięć punktów druga Legia Warszawa, trzy punkty różnicy i bezpośrednie starcie na cztery kolejki przed końcem polskiej Ekstraklasy. Munir, Paixão, Mila, Brücker i Flavio. Paixão na prawym skrzydle. Nasz skład jak najbardziej najmocniejszy. W składzie Legii też widzę same mocne nazwiska. Widzę Żyro, widzę Helio Pinto, Orlando Sa, Oyama, Jodłowiec, Wrdoliak, więc naprawdę skład Legii Warszawa też prezentuje się bardzo, bardzo dobrze. Marco Paixão jako ta gwiazda zespołu, gwiazda całej ligi, pokazywany przed rozpoczęciem spotkania. Zaczęło się w szóstej minucie. Marco Paixão, strzał techniczny z dystansu, z dalekiej odległości, ale niestety piłka w znacznej odległości mija bramkę rywala. Munir. Kto inny w tym klubie może dryblować jak nie Munir? Żałowałem, że tutaj do końca nie cisnąłem Munirem, bo mogłem technicznie strzelić, ale uderzyłem z dystansu. Jednak świetnie zachował się tutaj bramkarz Legii Warszawa. Rzut rożny i Dabo, naprawdę niewiele zabrakło Dabo, aby no genialnie tutaj pożegnać się z naszym klubem, bo on jest tylko wypożyczony na koniec sezonu, odejdzie z naszego klubu. Bramki chyba jeszcze nie zdobył, to mogła być jego najważniejsza bramka, kto wie, czy nawet nie w całej karierze. Marco Paixão sam na sam z bramkarzem, ale nie udało się pokonać tutaj świetnie dysponowanego, dysponowanego dzisiaj bramkarza Legii Warszawa. Dudu Paraiba wypuszcza Dabo, Dabo dośrodkowuje w pole karne, jest tutaj Mila, strzela, ale po raz kolejny Jałocha. Jałocha jest naprawdę niesamowity, dwadzieścia jeden lat ma ten chłopak, nie wiem skąd Legia go wzięła, czy gdzieś kupiła, czy gdzieś w rezerwach go mają, ale zobaczcie jak Pawełek Pokazał, że Jałocha broni świetnie, ale że Pawełek tak świetnie potrafi to obronić. Tą dwuakcję, mogę nawet tak powiedzieć, bo dwie akcje w ciągu jednej, naprawdę fantastycznie się Pawełek zachował. Tutaj blisko był Orlando Sa, żeby jednak pokonać Pawełka, no nie udało się to i kontynuujemy grę. Rzut rożny, spokojny strzał Brykera, Jałocha po raz kolejny nie miał problemu, żeby to złapać. Naprawdę bramkarze w tej pierwszej połowie stali na, no, na czele zadania, naprawdę na górze zadania, ponieważ i Pawełek, i Jachoła, Jałocha, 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 tak, Jałocha, no, bronili wszystko. Tutaj kolejna genialna, genialna interwencja bramkarza Legii. No, genialny strzał też Falca, Falcao, chciałbym, <laughs> Paixão oczywiście, genialny strzał Paixão, ale bramkarz Legii nie dał się pokonać, no nie dał się pokonać w pierwszej połowie w ogóle tego bramkarza. Jodłowiec, spokojne podanie do Wryldoliaka, Wryldoliak strzela, ale genialnie po raz kolejny, tym razem Pawełek. Jak widzicie, bramkarze naprawdę tutaj, no, trzymali wszystko w ryzach, ani jedna drużyna, ani druga, mimo jak widzicie wielu strzałów do przerwy nie potrafiła pokonać bramkarza drużyny przeciwnej. Jak na razie impas się utrzymuje, Śląsk Wrocław, Legia Warszawa zero do zera, jest sześćdziesiąta minuta, czas na zmiany, nic się nie działo w drugiej połowie, jak w pierwszej działo się bardzo dużo, tak w drugiej tempo usiadło, żadna z drużyn nie potrafiła sobie stwarzać sytuacji. Stwierdziłem, że potrójna zmiana e, musi u nas zajść, a mimo wszystko i tak nasza gra nie potrafiła się zmienić bliżej zdobycia bramki dającej prowadzenie i mimo wszystko zwycięstwo. W tej drugiej połowie była Legia Warszawa, ale na szczęście do osiemdziesiątej ósmej minuty nie strzeliła. A czy trafi? Za chwilę się przekonamy. Odbiera piłkę Jodłowiec, podaje ją bardzo ładnie do Radowicza, który wszedł w drugiej połowie, ale Pawełek po raz kolejny nas ratuje. No nieprawdopodobnie się spisuje dzisiaj Pawełek i nie dał się w tej sytuacji pokonać Żyro. Ostatnia akcja meczu, podanie do Helio Pinto. Helio Pinto na głowę Radowicza po raz kolejny, ale piłka mija, mija bramkę Pawełka i mamy dużo szczęścia. Koniec spotkania, te trzy punkty utrzymują się nadal naszego prowadzenia i musimy przez te cztery kolejki, które przed nami, no z całych sił utrzymywać przewagę, którą mamy. Korian wszedł na boisko i zagrał fatalnie, zobaczcie, ocena tylko pięć przecinek pięć, więc tragedia. Jakby tego wszystkiego było mało, to na cały tydzień wypada Sebastian Mila z powodu kontuzji, którą naba- której nabawił się na treningu, czyli nie zagra z Górnikiem Zabrze, dopiero wróci na następny odcinek. W tym odcinku już Sebastiana Mili na boisku nie zobaczymy. Śląsk Wrocław, mimo wszystko pochwalimy nasz zespół, tak? Pochwalimy czy? Tak, dokładnie, pochwalimy nasz zespół, ponieważ myślę, że gramy dobrze, tylko mieliśmy dużo pecha w rywalizacji z Legią Warszawa. Pich chciałby grać więcej i w dodatku chciałby dostać podwyżkę. Chciałby dostać trzy razy więcej, bo sprawdzałem, więc na razie, na razie nie zasługuje na to, żeby dostać podwyżkę Pich, więc na razie musi cieszyć się tym, co ma. Na razie, na razie tak jak wam powiedziałem, nie będę tutaj z nim, z nim mm, dawał mu więcej pieniążków po prostu, a nadużywam słowa na razie, chyba, tak, w tym zdaniu chyba za dużo razy padło słowo na razie, ale dobra, lecimy, drugi mecz, Górnik Zabrze, ważny mecz, ważny mecz, bo po tym meczu zostaną tylko trzy spotkania do końca sezonu. A mamy tylko trzy punkciki przewagi nad Legią Warszawa. Tak, to są może aż trzy punkty, ale uwierzcie, że to są tylko trzy punkty. Jedna, jedyna porażka nasza, zwycięstwo Legii i mamy tak samo, taką samą ilość punktów, a potem już niech się dzieje, co się chce dziać, więc lepiej grajmy bardzo, bardzo mądrze i z tymi rywalami, których mamy, a tylko Wisła wygląda na takich mocniejszych rywali, którzy są jeszcze przed nami w grze, no to myślę, że można śmiało wszystkie mecze wygrać, począwszy od tego spotkania z Górnikiem Zabrze, na które Was bardzo zapraszam. Dziesiąta minuta spotkania. Korian podaje piłkę do Munira. Munir troszkę niedokładnie przyjmuje, ale mimo wszystko odgrywa do Paixão, Marco Paixão do Dudu Paraiby. Dudu Paraiba tutaj bardzo, bardzo ładnie poczarował swoim rywalem. Ten no, musiał z ziemi próbować wybijać piłkę, nie udało się. Dośrodkowanie Dudu Paraiby, Korian z główki. Jak to nie wpadło? Kto mi odpowie na to pytanie? No, nad bramką Korian. Kolejny błąd tego samego zawodnika, który dał się tak łatwo objechać bodajże Danach. Paixão miał okazję. Spokojnie, na zamach strzelił, piłka odbiła się od głowy Munira. Bramkarz mimo wszystko na posterunku i wyjął ten strzał. Kolejna sytuacja, piłka przed pole karne do Droppy. Droppa z dystansu, ale obok bramki strzeżonej przez... Kto tam stoi na bramce w Górniku? Za chwilę wam powiem. Za ten czas następna sytuacja, Munir, Munir, stuprocentowa sytuacja, Munir! No i weź mi ktoś powiedz, dlaczego Munir nie trafia praktycznie do pustej bramki. No nie potrafię tego powiedzieć. Tutaj masakryczne zamieszanie, nie wiem dlaczego tu nie odgwizdana została ręka Paixão, nie wiem co tu się w ogóle działo, sam na sam z bramkarzem Munir ostatecznie był, sędzia nie wiem skąd przerywa grę, daje żółtą kartkę, daje nam rzut wolny, nie wiem gdzie tu był faul, nie wiem co tu się działo, po prostu mamy rzut wolny, więc trzeba go dobrze wykorzystać. Marco Paixão, ale tylko w mur. Ostatecznie piłka wybita przez graczy Zabrza na out. Legia Warszawa do przerwy remisuje na wyjeździe z Pogonią Szczecin. To jest dobra informacja dla nas. Naprawdę, jeżeli wygramy to spotkanie, a Legia dalej tak będzie grała z, z Pogonią Szczecin, to mamy szansę odskoczyć Legii naprawdę już na znaczną ilość punktów, ale my musimy w tym meczu postarać się o zwycięstwo. Wychodzimy kontra trzech na trzech. Flavio Paixão dostaje piłkę, wpada w pole karne, strzela, ale jest blokowany przez świetnie dysponowanego dzisiaj Garncarczyka. No i niestety nie udało się zdobyć bramki. Potrójna zmiana w naszym zespole, pół godziny do końca. Pich, który tak bardzo chce podwyżkę wypłaty, wejdzie na, na lewą stronę, na prawą stronę eksperyment z Brykerem i za Munira Sukuna i mały eksperyment, zamienimy napastników pozycjami, czyli Sukuna na lewej stronie, a Marco Paixão na prawej. Sytuacja kolejna, genialna zresztą. Bryker zagrywa genialną piłkę do Zielińskiego, Zieliński sam na sam z bramkarzem strzela i po raz kolejny, no genialna interwencja, po prostu genialna interwencja bramkarza Górnika Zabrze, ale to nie było koniec. Jeszcze raz do Zielińskiego, jeszcze jeden strzał i Pilarz broni po raz kolejny. Pilarz w tym meczu był zabójczy i genialny. Po prostu te dwie akcje, które wybronił, pozwoliły właśnie zrobić Gdańszczanom to, co właśnie, nie, Górnik Zabrze, Zabrzanom, przepraszam, czemu Gdańszczanom, hello, Zabrzanom oczywiście, pozwolił zrobić to, co właśnie zrobił i niestety, jak widzicie, przegrywamy jeden do zera. Singh, Singh, pierwsza jego bramka w sezonie.
I jeszcze na dodatek strzelona piętnaście minut przed końcem meczu, co oznaczało, że albo ciśniemy do przodu i szukamy bramek, albo niestety trzy punkty uciekną. Ważne trzy punkty, tutaj Łuczak strzelał, ale Juanito z, z linii bramkowej no wybił tą piłkę, po prostu uratował nas od wyższej porażki. To nie zmienia faktu, że przegraliśmy to spotkanie jeden do zera, co oznacza, że jeżeli Legia wycisnęła z Pogonią Szczecin zwycięstwo, to mamy impas. Mamy po prostu ten, tą samą ilość punktów. Widzicie, tragiczny mecz w wykonaniu Picha wszedł i zagrał na ocenę cztery kropka sześć, patrząc na to, że, że chce podwyżkę pensji. Ale zobaczcie, Legia Warszawa uległa Pogoni Szczecin dwa do jednego, co oznacza, że mamy te trzy punkty przewagi. Paixão nadal, nadal królem strzelców w naszej lidze, Sebastian Mila najlepiej asystującym zawodnikiem naszej ligi, najlepszym bramkarzem również zawodnik z naszego zespołu, czyli Pawełek, ale goni go Trela, różni ich tylko jedno czyste konto. Mikulicz z Cracovii Kraków najwięcej żółtych kartek i w czerwonych kartkach najwięcej już nie, Nieves, a tutaj Linetti z Lecha Poznań nam się tutaj wysnuł. Nadal trzy punkty przewagi nad Legią Warszawa, co oznacza, że no nadal trzymamy te trzy punkty i to jest naprawdę ważne na trzy kolejki przed końcem sezonu. W następnym odcinku zagramy sobie pozostałe trzy mecze i zobaczymy, czy zgarniemy Mistrzostwo Ligi Polskiej. Na tym mi bardzo zależy. Pogoń Szczecin, Piast Gliwice oraz Wisła Kraków to są, to są, nasze, na, to są nasze cele na przyszły odcinek. Ja się tymczasem z wami żegnam. Bardzo dziękuję wam za oglądanie, za to, że jesteście w Lechu. No kurczę, co w Lechu? W Śląsku zostaniemy na przyszły sezon, jako że chcę tą drużyną zagrać w europejskich pucharach. Może uda się zagrać w Lidze Mistrzów, zobaczymy, jak to będzie. Ja się tymczasem z wami żegnam, życzę wam spokojnego wieczoru. Tak jak wam mówiłem, zobaczyliśmy się dzisiaj dwa razy i mam nadzieję, że te dwa razy wam się podobały. Trzymajcie się, na razie, cześć!